Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć o tarczach do Boscha. Boscha to nie chodzi o firmę, tylko konkretnie wiadomo, że chodzi o tak zwaną szlifierkę kątową. Chciałem powiedzieć o zbrojeniach tej tarczy, jak to mniej więcej wygląda. No tutaj mamy do czynienia akurat nie mamy zbrojenia, bo zamiast zbrojenia akurat nie chcę pokazywać firmy, bo firma może nie jest ważna. Generalnie chodzi o to, że to było tanie bardzo i tu mamy tak zwane włoski i powiem Wam szczerze, że byście nie oszczędzali pieniędzy, jeżeli tniecie taką szlifierką kątową na tarczę, bo wiadomo, że jeżeli macie jakieś tam swoje interesy albo ten, to koszta się liczą, ale przede wszystkim jeżeli tniecie bez tarczy, bez obudowy tarczy, to jest duże niebezpieczeństwo, że po prostu ta tarcza może pęknąć i walnąć Wam w oko albo w głowę. Ja powiem szczerze, że kilka takich okazji już miałem i dotychczas no nic mi się nie stało, ale jak to mówią, że człowiek zawsze zażałuje tych kilku złotych, ale myślę, że warto czuć się bezpiecznie i kupić nie taką tarczę, którą ja Wam tutaj prezentuję, która już jakby jednocześnie trochę pękła właśnie i nawet się nie będzie dobrze kręcić, będzie nam trząsło szlifierką, ale taka, gdzie tutaj są druciki i wiemy, że po prostu ten materiał, z którego ona jest zrobiona, ten kamień, to po prostu będzie się równocześnie ścierał, a że to nam po prostu nie pęknie. Można zobaczyć, jak to się tutaj łatwo wygina, bo to jest po prostu tarcza za, no nie wiem, tam złoty 52 złote i to jest naprawdę niebezpieczne, bo pamiętajcie o tym, że przede wszystkim jeżeli jesteście domowymi majsterkowiczami, to najważniejsze jest zdrowie i trzeba o nie dbać, bo tego nie można już kupić. No i chrońcie wasze życie. To tyle. Pozdrawiam.